Co tu się odpierdała?
Pora pokazać, kto tu ma największe jaja.
Hehe idioto, ja cię stworzyłem.
I to był twój największy błąd, nie licząc urodzenia się.
Nie no, jak śmiesz mnie obrażać, cyganie dymany.
O jakich ty piratach im mówiłeś?
Rosja przywróciła piratów do życia i dała im państwo.
I teraz ich atakują. Haha, dobrze im tak.
No niekoniecznie, oni atakują wszystkich. Teraz wzięli się za Rosję, bo im powiedziałem, że Rosja po pokonaniu Polski ich rozwali, więc się przestraszyli, haha.
Nie zamierzam czekać i patrzeć, aż mnie rozwalicie, cwaniaki, wyeliminuję was, a potem wszystkich dookoła.
Rosja, mówiłem, że to zły pomysł zadawać się z cyganami.
Nie nazywaj mnie tak, komuchu strugany.
Dobra, koniec już z tobą.
Haha, chyba nie wiecie, z kim macie do czynienia.
Wiem, ze zwykłymi cyganami.
Jakimiś cyganami to byłeś ty, który ukradł trochę ziemi, natomiast ja siałem postrach na wszystkich wodach. No z wyjątkiem plaży w Stegnie. Ale poza tym bał się mnie każdy kraj, a ciebie pokonali Polaczki, których miałeś cały czas pod sobą. Polecam opcję poddania się.
Nie ma mowy, grzybie.
A więc pizdu komuchowi. I teraz kto jest górą, co?
Rosja, pomóż.
Nie radzę, Rosjo, nie wtrącaj się, to ci daruję życie.
Czemu mam ci wierzyć?
Jeżeli rozwalę tego czerwonego pająca, to będę się czuł bezpiecznie, że mnie nie zaatakujesz ani ja ciebie, bo przyda mi się sąsiad po rozwaleniu reszty świata.
No w sumie to ma sens.
No co za debil.
Ty tam cicho, z tobą zaraz skończę.
Rosja, ty tchórzliwa naiwna kur.
Zamknij mordę. Haha, teraz ja mam największe państwo, nic nie znacie się na prawdziwych wojnach, kurwa kiedyś to było, wojna za niesamowitymi strategami, a teraz nawet nie wiecie, ile kosztuje bochenek chleba.
I tak kiedyś zdechniecie.
Niestety nigdy tego nie zobaczysz, haha. Jakieś ostatnie słowo?
Donna mama es chujocita.
Łoty kurwo. Czekałem na to od początku i się doczekałem, haha.
Pozdrawiam was, wariaty.